Niech się nie zbliżają.
Siemanko, witajcie na midzie. Na midzie dzisiaj mamy panią Mel z najbardziej denerwującym buildem, jaki tylko jest możliwy, czyli buildem na podpalenie. Yy, więc w pierwszej kolejności będziemy robili na pewno mroczny ogień, pochodnie mrocznego ognia. Następnie naszą maseczkę, która zapewni nam e, przede wszystkim, myślę, o jest Warwick, chyba trzeba będzie zrobić coś jeszcze antyheala. E, ale tak, mamy przede wszystkim też dwa fajne czempy, jeśli chodzi o pierwszą linię, więc to jest dla nas jak najbardziej ok.
Pojawiły się stwory.
Trzeba będzie uważać na Warwicka i no i na Vayne przede wszystkim.
Wilk i lis.
Natomiast nasz build pod podpalenie powinien sieć spustoszenie.
Oba potrzebne, oba nieubłagane.
Więc mam nadzieję, że tak właśnie będzie. I również mam nadzieję, że zostawicie łapkę, subskrypcję, żeby być na bieżąco z tym, co się będzie działo na kanale. My z Azirem po prostu musimy pilnować, pilnować się, żeby
Radzę ci to przemyśleć. Nie ma powodu, by cierpieć.
nie dać się złapać na tak zwanym wykroku, jak ja to często mówię. Tylko trzymać dystans. Tak będziemy chcieli zrobić. Potrzebuję drugi level przede wszystkim też. No dobra, dobra. Złapałem go na autoataku.
Każde pragnienie może zostać tylko karą.
Okej. Też mnie złapał. Potrzebuję drugi level. Halo! On już ma drugi.
Najlepsze kłamstwa są splecione z prawdą.
A ja też już mam. Oberwał. Elegancja Francja. No on też ma zasięg. Jakby nie patrzeć, też Skubaniec ma zasięg. Jak będę miał już y, pierwszy item pod podpalenie, to będzie elegancko, bym powiedział.
Czarna róża odpowie za wszystko, co zrobiła.
Dobra, tym nie trafiłem. Potrzebuję też many, jakby nie patrzeć. Mel jest bardzo manożerną postacią. Jak nie tym oberwał wszystkim.
Ufaj tylko tym, którzy na to zasłużyli. Zmiana planów.
My wyszliśmy na tym troszeczkę lepiej. Sobie też ciasteczko oberwał.
Oszczędźmy sobie uprzejmości.
Czy ja w ogóle jestem, jak on mnie tymi swoimi żołnierzami atakuje, czy ja jestem w stanie to jakoś odbić? Czy ja to jakkolwiek odbijam? Okej. Zależało mi na tym, żeby...
Nie ograniczają mojej siły.
No i standardowo maksujemy nasze Q. On się resetuje. Nie, jeszcze się nie resetuje. Okej.
Aby wmieszać się w tłum, porzucamy
No i oczywiście też gramy z teleportem. Aj.
Nie mam many. To jest a little problem. Au, au, au.
Zasługuję na wszystko, co osiągnąłem. Teraz to wiem.
Oho, ho, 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 ho.
Witamy na wojnę.
Okej. Ten flash był potrzebny, niepotrzebny jednocześnie.
Nic, co mnie przerasta.
Ale udało się. Wiecie co, on się nie resetuje, więc ja też jeszcze nie będę się resetował. Mamy ciasteczko. Oberwał jeszcze z kometki.
Bezczynność prowadzi do żalu.
Gdybym miał ulta. Szczerze teraz mam, jakby nie patrzeć, double buffa teraz zauważyłem, więc ja to, że się nie cofnąłem, to całkiem dobrze wyszło.
Co jeszcze kryją moje symbole?
Możemy trochę teraz pchnąć tą linię i się dopiero cofnąć. Myślę, że on też gra, też gra z teleportem. Mamy to akurat pchnięte idealnie, bym powiedział. Ale Woliberkowi się udało. Będą dwa trupy. Brawo! Brawo, moi drodzy, mamy to, mamy to, mamy to i mamy też buty. I możemy się na spokojnie teleportować. Nie teleportuję się do minionów, bo wtedy dostałbym ze wszystkich jego skilli naraz. Dlatego chciałbym uniknąć. Leci kuleczka Mel.
Wojna powinna być jedynie ostatecznością.
Dobra, mam naszą R-kę, on też ma R-kę.
Przyćmię ich wszystkich.
Teraz wyszła seria nietrafień. Okej, oberwał tym. Podpalenie już robi robotę.
Jakiś brak ogłady.
No, nawet bez ulta się było, ale możemy pomóc naszemu Woliberkowi. Lecę, pędzę.
Nigdy nie słuchają.
Okej. Nawet nieźle, że to wyszło.
Śmiała próba.
Że ja go <laughs> użyłem mojego W w odpowiednim momencie. Naprawdę w odpowiednim. Użyjmy sobie też naszej potki. Teraz się przyda. Ale smoka chyba nie zrobili. Pięknie. Bo many już nie mamy.
Haniebne.
Nope, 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 nope. Nie wiem, gdzie jest Warwick. Tylko jeden za jeden. A u nas Aszka jeszcze żyje.
Sojusznik pokonany.
Uuu, Vayne.
Jakie wyzwania nas czekają teraz?
Ej, to był dobry ult. Trzeba uważać tylko na W W. Dobra, wiecie co? Trzeba się zresetować. Playta może... O, no okej, W W jest tutaj.
Są zawsze gotowi.
Więc ja chcę podejść do Woliberka może, co? Czy nie? Czy się chce, powinien zresetować? Powinien się zresetować, bo W W już uciekł. Nie ma co tracić czasu.
Koniec serii.
Mm, niedobrze, niedobrze tam na tym bocie.
Z każdą pokonaną przeszkodą zostawiam za sobą otchłań niepewności.
I bardzo niedobrze. Co Very kupuje? Dobra, on prędkość ataku i odnowienie. Lux, uważaj. Wracamy idealnie, żeby wrócić.
Arkana są na moim czele.
Ciekawe, czy jego ulta jestem w stanie zreflektować, czy nie? To jest dosyć istotne. Czy ja jestem w stanie jego ulta odbić, żeby jego odrzucić?
Przywództwo wymaga szybkiej i ciągłej nauki.
No może spróbujemy to zrobić któregoś pięknego razu na teamfighcie. Oberwał? Przede wszystkim podpaleniem oberwał. Na to liczyłem. Okej. Mordzio. Mordzio mi mówi, ale już przyszła.
Jedyną stałą rzeczą jest zmiana.
Którego chciałem ściągnąć przede wszystkim. Czy trochę nauczyłem. Nauczyłem się już trochę klikać yy, umiejętności poprzez yy, te szybko kliki, tak zwane kontrol Q. O.
Chronię swoje.
A to moja Aszka, to moja Aszka, więc nie ma tego złego.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
Ale teraz muszę uważać, bo jestem bez stuna i chciałbym pewnie to wykorzystać.
Nie do powstrzymania.
Czy ten flash był potrzebny?
Sojusznik pokonany.
Oj, mało brakło. No, brakło?
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Może nie był potrzebny. Oj, się źle dzieje na bocie. Trzeba będzie przede wszystkim na Warwicka zrobić tego antyhealinga. To się tak mi wydaje.
Widać brak przygotowania.
Oj, to też nie wyszło. Trzeba by tą Vayne ściągnąć, tylko nie mam ulta. Mam teleport.
Weź to sobie.
Staram się wybaczać, kiedy to możliwe.
Dawaj. Teraz możemy. Okej.
Dominacja.
Nasza pasywka idealnie weszła.
Ten konflikt przekraczał twoje pojmowanie.
Mordekaiser, wykorzystaj to. Wykorzystaj to, Mordekaiser. My się cofniemy. A dobra, możemy tutaj podejść. Czy nie mam co nawet ci tutaj pomóc, co?
Ciągłe używanie mojej magii zaczyna dawać się we...
Ja mam, e, mam gotowego teleporta, więc spokojna wasza rozczochrana. To i to i to. Nasza wieża jeszcze trzyma się.
Kino. Powinnam była być wtedy w
Okej, gdzie oni są? Gdzie jest Warwick? Jest smoczek do wzięcia. Wyrwał. My możemy to wziąć.
Prawdziwa przywódczyni jest pewna swoich decyzji.
Będą robili Herolda, Herold za smoka. No, powiem wam, że jak uda nam się tego smoka zrobić, to będzie naprawdę in plus. Tylko że Warwick tu jest.
A, w Radzie wszystko było zniszczone.
No, jestem trupem. Kto zrobił smoka? Moja drużyna przeciwna zrobiła smoka.
Koniec serii.
I jest... Ale jest dwa za cztery w sumie.
Koniec serii.
Co możecie zrobić?
Dwa trupy.
Możecie zrobić teraz spokojnie to. Myślę, że opłacalne.
Sojusznik pokonany.
O ile to zrobią. Czy ja chcę zrobić full?
Przeciwnik pokonany.
Chyba chcę zrobić full. A ten porzucił w ogóle Herolda tylko po to, żeby... Tylko po to, żeby nam przeszkodzić się w smoku. No... No kurde, no nie wiem. No chyba, chyba opłacalne było. Dwa trupy za...
Drużyna zniszczyła wieżę.
Mamy pierwszą wieżę, mamy buty.
Zimną krew.
Jest więc elegancja, bym powiedział.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Tutaj nie ma Azira. Oho, ho, ho, ho. Dawajcie, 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 dawaj Mordekaiser, pomóż!
Koniec serii.
Jednostajność to stagnacja.
No i dlaczego? Dlaczego on flashował? Nie mamy dzisiaj najostrzejszych kredek w piórniczku dzisiaj ze sobą w drużynie.
Zbadać otoczenie. Przewidzieć każdą możliwość.
Okej. No, Warwick tu jest, widzę.
Każde wartościowe przedsięwzięcie wiąże się z ryzykiem.
No i po mojej wieży, co?
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Niestety po mojej wieży.
Zniszczono twoją wieżę.
No ale to nie jest pierwsza wieża. Tylko szkoda, że akurat na tego nieszczęsnego Azira to wyszło.
Wilk i lis. Oba potrzebne, oba nieubłagane.
Oj, nie mogę tego wykończyć. Gdzie oni są teraz? Azir się pewnie cofnął. Ale Blue to z chęcią przytulę w sumie.
Odpoczynek jest dobrą strategią. Regeneruje ciało i pobudza umysł.
Dawajcie to Blue. Dawajcie to Blue dabu dibu duba i mamy kolejne podpalenie. Po podpaleniu chyba zrobię maskę. Albo tą anti-healing. Kurde, no nie wiem, nie wiem. Może anty- anti-healing będzie, będzie lepszy. Zrobię książeczkę w międzyczasie.
I pomyśleć, że były we mnie ukryte dary. Mogłam uratować inne życie.
Dobra, idziemy, w razie czego mamy teleport, żeby się przeteleportować. Brawo, Mordekaiser.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy.
Elegancko, dobry teleport.
Kolejny złoczyńca.
Trafisz? Aj, tak niewiele ci brakło. Ale wyszło całkiem nieźle, możemy... Możemy to zrobić. Zwłaszcza, że nie ma e, Warwicka.
Najlepszy kłamstwa.
No tutaj chyba nie widzą tego, co?
Twoją nie.
Nie wiem, czy to coś dało? Niewielki damage mam, jakby nie patrzeć. A Atakan bije bardzo, bardzo, bardzo mocno.
Czarna róża odpowie za wszystkie złoczyńca.
No nie, jak... Dobrze, że tego nie ukradli. <laughs> Tak niewiele brakło, żeby to ukradł.
Można to nazwać
Za wolno to biliśmy, nie mieliśmy damage'u, żeby to ściągnąć, ale się udało. Dobra. Dobra. Ło! Nie to chciałem. Nie ten klik.
zmęczenie to wróg milczenia.
Nie ten klik. Dwa levele przy tym wszystkim wpadły. Dobra, mamy maskę. Mamy maskę i wiecie co? I, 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 i... Pójdźmy sobie w kapelutka jednak. Kapelutka, no, no dobra, możemy smoka też zrobić. Gramy mocno pod e, obiektywy.
Nadal
Obiektywy, no ale Warwick trzy sekundy, więc... Więc raczej się udam, o ile nas nie ściągnie tego przed jakimś dziwnym sposobem Jinx na ulcie. Tu będzie szedł Azir.
ufaj tylko pewni kierunku. Nie
Zniszczono twoją wieżę.
Okej, ale mamy smoka.
Koniec serii. Koniec serii.
Tym razem to tak, my mamy podniemnego smoka za cztery versus trzy, ale mamy smoka.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Nie do powstrzymania.
Kurde, no chyba, chyba nadal jest w porządku.
Seryjny zabójca.
Chyba nadal jest w porządku. Warwick trzy sześć. Nie, no może tego antyhealingu jednak nie będziemy robili, ewentualnie jako kolejny, kolejny item.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kurde, obrażenia magiczne, krytyczne, to nie było, to nie brzmi tak źle w sumie. A Vayne jeszcze została ściągnięta. Brawo, Mordekaiser. Mordekaiser w ogóle jak się buduje. Okej, spowolnienie. Całkiem niezły build.
Zniszczono twoją wieżę.
Eee, <laughs> No dobra, zróbmy to. Zróbmy to.
Nadal czuję w sobie moc.
Niestety byłem w samym środku walki przy tym smoczku.
Czy moje symbole ją chronią?
To trochę, trochę nam nie pozwoliło naszych umiejętności wykorzystywać w stu procentach, ponieważ byliśmy z każdej strony naparzani. Jakby nie patrzeć. Ale kurde, ten build Mel pod podpalenie jest perfekcyjny, bym powiedział. Bardzo, bardzo mi się podoba. To tu mamy pinka do ściągnięcia.
Nie ograniczają mnie już jej standardy.
Mam nadzieję, że nie będzie. Wejdźmy sobie. Okej. Zróbmy sobie wardzika.
Koniec mniemania.
Przeciwnik pokonany.
Okej. Może być, że twoje, ale duży mój. Przejdziemy na... Ło! Bierz go wulta, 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 wulta!
Koniec serii.
Tak niewiele ci brakło, tak niewiele.
Wszystko, co osiągnęłam w Piltover, znaczy niewiele.
Poliberek. Pędzę, lecę. Lecę, pędzę.
Udało ci się zabić wroga.
Sojusznik pokonany.
Okej, ultowałem.
Dwa trupy.
Nie miałem nawet na nim staków, żeby wcześniej ulta użyć, więc to by było bez sensu. Jeszcze od Jinx dostaliśmy na twarz. Szkoda, że nie udało się w odpowiednim momencie. Szkoda, że się po prostu nie włożyło tak, że to było totalnie w momencie, kiedy ja byłem...
Aby wmieszać się w tłum, porzucamy autentyczność.
E, kiedy ja byłem na moim W. Ja nie wiem, tutaj czy nie będą szli.
Takie negocjacje rzadko mają charakter liniowy.
Wieży tu nie mamy, więc lepiej się cofnąć, niż przekombinować trochę tutaj.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Mamy dwa smoki. To mamy to. Eee, te buty. Te buty? No może i te buty. Ale może niekoniecznie. Trzeba było kupić różdżkę. Trzeba było kupić różdżkę.
Kłamstwa mogą zasiać nadzieję w naiwnych, ale podkopują korzenie tych, którzy je
W ogóle, no tak. Ona też, chociaż wiecie co, na Vayne też by się przydało. Nie wiem, czy ten anti-healing to nie będzie jednak mój kolejny zakup. Uff! Aszka! Aszka, to mogło się źle skończyć. Bardzo źle mogło się skończyć. Ale jestem z wami, jestem na pokładzie. Bierzemy wieżę.
Zawracaj głowę pomoże.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, mamy flesza. Widziałem Azira.
Zasługuję na wszystko, co osiągnąłem.
O, <laughs> jeszcze mu to podkradłem. Bajo, bajo. Dobra, mamy Volibearka.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Trzy trupy w drużynie przeciwnej.
Pięknie.
Koniec serii.
Trzeba było sfleszować, żeby, żeby trochę uciec od y, tego całego teamfighta.
Koniec serii. Twoja drużyna zniszczyła
Dobra, ja teraz się, że tak powiem, cofnę. Ja, Vayne się cofnęła, okej, dobra. Myślałem, że ona będzie szła od tej strony, jednak y, wybrała opcję, opcję żbik, czyli powrót do bazy.
Chwileczkę. Potrzebuję dodatkowej
Tyle farmy jest na bocie. Tyle farmy tu jest. Już zginął. Za tą farmę chyba warto. O, ale dobra, jeden duży będzie. Nasza prędkość ruchu odrobinę.
Zaskocz.
Okay, mamy dużego, mam nadzieję, że Vayne do nas teraz nie idzie, bo jak przyjdzie, to będę w czarnej D.
Medardowie są zawsze gotowi. Czy to w obliczu przyjaciela?
Dosłownie w czarnej D, patrząc na postać Mel.
I kapelutek. Jak tak się do mnie pięknie uśmiechał, uśmiechał, to kapelutek jednak jest potrzebny. I nie wiem, czy kurde, jednak może Zoni? Może jednak Zoni złożyć? Klepsydrę.
Wychowana w Noxusie, uformowana przez Piltover, plemiona magią.
Dobra, teraz będzie zabawa przy smoku, co? Come on, come on. Come on, come on baby, one more time.
Wielu kwestionuje moje motywy, jednak te szepty mnie definiują.
Ale samemu to... Samemu to no, może być... No Jaszka! Oj, ult był niepotrzebny. <laughs> Za duży damage mam. Naprawdę mam za duży damage. Teraz idealnie możemy zrobić sobie smoczka ze względu na to, że ich tutaj nie będzie. Znaczy Warwika, po prostu nie mamy smite'a, nie? Gdzie ona jest? A, w ulcie.
Seryjny zabójca.
Jest w ulcie! <laughs> Perfekcyjnie. Możemy teraz zrobić, myślę, Barona.
Co ten chaos?
Come on. Come on, come on. Robimy Barona. Nie ma Warwika, dwanaście sekund, więc Barona zrobimy bez problemu.
Wojna powinna być jedyną
Pięknie.
Idealny
Myślę, że damy radę, co?
Przeciwnik pokonany.
Tak czekałem, żeby mnie zultował. A jeszcze Barona ściągnąłem.
Ciągłe używanie mojej
No powiem wam, że kurde, mój nowy main. Tak coś mi się zdaje, że Mel będzie chyba moim nowym mainem ostatni. O, tak jakby miał tak lekkie przeczucie gdzieś prawa pięta, gdzieś mnie tam smyra, że tak może być. Yy, czy ja chcę to sprzedać? Chcę to sprzedać. Chcę... Halo, halo, halo. To sprzedać i co, i co, i co, i co? Kupmy tą Zoni.
Medardowie polegają na mojej
No jak właśnie na tego ulta od yy, Warwika w razie czego.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, kontrol W, kontrol W. Mamy baronika, mamy smoczki, mamy obiekty, także nie jest źle. Owszem, statystyki siedemnaście dwa, siedemnaście dwa. Mój najlepszy wynik na Mel ostatnio.
Jakie wyzwania nas czekają teraz?
Dominacja.
Bye bye. Trochę rzeź niewiniątek bym powiedział.
Dwa trupy.
Przeciwnik pokonany.
No tutaj już brakło mi po prostu... Brakło mi po prostu już skilli, także jak widzicie się aż poddali. No nie dziwię się im, nie dziwię się im, gra była w stu procentach po naszej stronie. Także to była moja najlepsza gra Mel, mam nadzieję, że wam się podobała i będziecie przy następnej grze Mel. Mel po podpaleniu przede wszystkim to była. Także ja wam bardzo serdecznie za dzisiaj dziękuję i widzimy się w kolejnej grze. Do zobaczenia, trzymajcie się i heja!